Hej, postanowiłam Wam nagrać recenzję nowego dodatku Życie i Śmierć, The Sims 4 Życie i Śmierć, ponieważ troszkę go już ograłam. Dodatek mi się bardzo podoba, bardzo pasuje do moich rozgrywek wampirzych i czarodziejskich, a nawet jak próbuję grać zwykłymi simami, to prędzej czy później kogoś zamieniam w wampira. Także tak, bardzo to pasuje. To są fryzury, są przepiękne. <laughs> Ogółem, jeśli chodzi o tryb tworzenia sima, będę się zachwycać wszystkim, od razu mówię. Także jak ktoś chce, może po prostu skipnąć. <laughs> No, może poza tymi kolorami jestem bardzo sceptyczna do dzisiejszej mody z tymi kolorowymi włosami. Jakoś tak nie mogę się do tego przyzwyczaić. Już chyba po prostu Gen Z wjechał za mocno, już trochę nie kumam. Tak, kolejna fryzura, warkoczyki. Jak mi się podoba, że tutaj wystaje ten jeden kosmyk taki nieidealnego warkocza. I moim zdaniem to jest zupełny kontrast do tych fryzur z podstawy. Też mamy chyba, jeśli dobrze pamiętam, fryzurę z warkoczami gdzieś. Proszę bardzo, a to są warkocze z podstawy. Też są piękne, ale są takie idealne. Te fryzury właśnie z podstawy są takie perfekcyjne, takie po prostu przygładzone, sztuczne po prostu. No jest to ładne, ale no szczególnie ta góra tutaj taka no nie, włosy tak nie wyglądają, nieprawdziwe. Że bardzo mi się podoba, że tutaj ta grzywka jest taka nierówna. Simka jest czarodziejką, więc będzie się miotać. Bardzo nie lubię tego w tworzeniu sima, no ale dobra, lecimy dalej. Ten kok jest też przepiękny, przepiękny, po prostu tak jak mówiłam, będę się zachwycać. Ogółem niby mi się te kolory nie podobają, ale coś, no może coś to w sobie trochę ma, każdy ma tutaj trochę inny. Może się z tym opatrzę, kto wie. Właśnie tworzę już simkę, która ma, żeby nie skłamać, o, ten kolor. Taki mi się to kojarzy z taką poświatą księżyca, ona jest czarodziejką, więc idealnie to do niej pasuje. Nie jest to ta simka, tylko nowa w mojej rozgrywce. Tutaj mamy takiego warkocza i tutaj te takie modne, zaczesane baby hairy. Także no, twórcy idą z duchem czasu. Ta fryzura mi się nie podoba, może to jest jedyna. Jest bardzo dziwna. Kojarzy mi się chyba z fryzurą jakąś z dwójki albo trójki. Chociaż trochę, teraz jak myślę o tym dodatku, to te warstwy mi się kojarzą z piórami kruka. Takie pierwsze skojarzenie. I tu jest tutaj też ta wersja kolorowa. No nie wiem, ja chyba tej fryzury nie dam nigdy, ale kto wie.
Fryzura jest taka bardzo w stylu lat 20. Piękny klimat. Właśnie ten dodatek ma taki vibe trochę cyrkowy, bym powiedziała. Taki, trochę mi się to kojarzy z uniwersum Harry'ego Pottera. Tam też często taki, gdzieś tam w filmach też się pojawiał trochę klimat, taki cyrkowo-mroczny klimat, bym powiedziała, gdzie też to często jest nawiązane do albo końcówki XIX wieku, albo pierwszej połowy XX i właśnie ta fryzura mi się tak kojarzy bardzo, te takie zaczesane loczki. Irokez, no to nie jest mój styl, ale po pierwsze kojarzy mi się to z The Sims 2, gdzie Simowie chodzili w irokezie,
Mhm.
więc jest to jakaś taka nostalgia dla mnie, a po drugie, no ciekawy jest ten irokez o tyle, że on nie jest taki właśnie też perfekcyjny, to nie jest dobre słowo, symetryczny może, że jakby każde to pasmo jest trochę inne, przez to to wygląda tak po prostu ciekawiej też, bym powiedziała. I to z damskich fryzur tyle. Z kapeluszy tutaj mamy coś zablokowanego, jeszcze tego nie widziałam. Kapelusz jest piękny, taki właśnie w stylu bardzo boho, bym powiedziała. Więc kompletnie w moim stylu. Bardzo w moim stylu. Dochodzą kolczyki. Tunele, nie znoszę tego, po prostu nie mój styl, nie mogę na to patrzeć, ale kto lubi. O, kotek tu jest, jak słodko. Mamy maskę. Mamy takie śmieszne oksy. Takie pilotki trochę. Ej, pasują jej, bym powiedziała nawet. Zostawiamy na razie. Jeśli chodzi o make-up, w okularach nie będzie widać, więc to chodzi coś takiego. Takie właśnie to jest też z duchami, mi się to bardzo kojarzy. No i te takie właśnie usta. Fajnie to wygląda. Jeśli chodzi o ubrania, to jest to naprawdę coś pięknego. I to, co jest super, to oczywiście możemy brać te mroczne, czarne wersje. Na przykład to. O, na przykład to. Jakby, no oczywiście możemy wybrać czarną wersję, która jest mega mroczna, ale możemy wybrać coś takiego, no i myślę, że to można śmiało podciągnąć pod różne style, ale faktycznie no jednak tutaj w detalach się dużo pojawia takich rzeczy jak czaszki, także w trybie budowania, więc no właśnie przez te detale faktycznie może jednak nie zawsze będzie się to dało wrzucić wszędzie. Nie wiem, no dla mnie to jest po prostu piękne. No może poza tym, to jest taka typowa garsonka z lat 2000, jak była mała, to tak panie chodziły do biura w roku 2004. To jest piękne. I jeszcze to takie ombre tutaj, no po prostu to jest piżamka, w sensie, oj, z tego co widzę, to nie musi być piżamka, ale moja simka to nosi jako piżamę. To mamy kostium kąpielowy. Dlaczego to jest... Ach, chyba coś tu usunęłam. Miały to być stroje codzienne, no whatever, nieważne. Strój kąpielowy. Przepiękny, naprawdę. Ma swój klimacik. Ta suknia też jest piękna, naprawdę.
Filius.
Oblit.
Tutaj mamy ten kombinezon. To mi się bardzo kojarzy z panią Agnieszką Zadek, czy Zadecko, z The Sims 3 w Sunset Valley. Ona miała coś takiego na sobie chyba, podobnego. No i właśnie te motywy krucze, tutaj takie skrzydełka, nie? To można nosić także na zimową porą, więc jest to jakaś fajna alternatywa dla tych wybierania ciągle tych samych płaszczy i tak dalej.
Ah.
To nie wiem, do czego mogłoby mi się przydać, ale kto wie. To jest fajny nastrój halloweenowy na pewno. Śmiesznie to wygląda. No ale nie na co dzień. No i ta kieca, to jakby fajnie tutaj jak duch się unosi, nie? To będzie fajnie wyglądać. Tak wyglądają góry. Są przepiękne, po prostu. Absolutnie jestem tym zakochana. No i też widzę jakieś takie odniesienia do poprzedniego dodatku Lovestruck, gdzie też było coś w tym stylu, że tutaj ten brzuch był odsłonięty. Swoją drogą nie wiem, czy ktoś widzi takie ciuchy w sieciówkach, ja takie rzeczy nie widzę.
Hmm.
Ale może chodzenie do tych sklepów, więc... Ale na Simach fajnie to wygląda. Doły. Fajnie, że doszły takie klasyczne rurki, bardzo ładne, jakby nie wszystkiego. Różne spodnie, spódnice.
Hmm.
No śliczne to jest, naprawdę przepiękne. Naprawdę jak w ogóle porównamy sobie te rzeczy, które dochodziły chociażby w Spotkajmy się, w tych pierwszych dodatkach, a jak te ciuchy wyglądają z nowych dodatków, to jest po prostu niebo a ziemia. Buty, takie mokasyny, lordsy, coś tego typu, te są bardzo ciekawe.
Ah.
No, bardzo mi się to podoba. Naprawdę jestem zachwycona i zarówno pasuje to do pakietu tego kitu w zasadzie z tym gotyckim stylem.
Oh.
Wampiry, czarodzieje, dla wilkołaczki też by się coś znalazło.
Ethiri.
Ten grunge'owy też będzie pasował.
Loba.
No może fajnie. No i Lovestruck oczywiście, bo tutaj faktycznie jest to spójne. Pazury. No wiadomo, są różne kolory,
Aha.
także jest w czym wybierać. Damy czarne. W końcu Life and Death. Buty pokazałam. No, więc to by było na tyle w sumie, co dochodzi tutaj w tym dodatku. Jeśli chodzi o kobiety,
Phileas. Oblit.
więc pokażmy teraz wersję dla pana. O, zapomniałam o tym, to było na trailerze.
We.
Ta czapa mi się kojarzy właśnie z takim Albusem Dumbledorem, który po prostu... <gasps> Jaki tu jest kruczek słodki. Albusem Dumbledorem, który wychodzi z swojego dormitorium wieczorem zganić uczniów, że biegają po korytarzu w nocy, a w Hogwarcie jest niebezpiecznie.
Ah.
Tak sobie to kojarzę. Albo taki, są tryciny z opowieści wigilijnej w tych książkach. To też często właśnie mają takie czapy na głowie. No dobra, a na razie mu to zdejmijmy.
Męskie fryzury. Tutaj również ta wersja kolorystyczna, co w damskich, te szalone, crazy kolory. To jest po prostu mega.
Zakabra Flopa.
Uwielbiam.
<laughs> Suli.
Jest ten sim, którego nazwiska jeszcze nie pamiętam. On był na trailerze w takich oksach i ma tą fryzurę i wąsik.
<laughs>
Po prostu super to wygląda. I tak samo tutaj. Ta fryzura jest taka, kojarzy mi się z takimi latami 40., 50. Śliczna jest. No a tutaj jest też tak samo ten irokez. Tutaj mamy coś dla afro. Tutaj tak samo ta taka piękna fryzura dżentelmena. I taka... Trochę też to ma tą strukturę, jak te pióra tego kruka. Ciekawe to jest. No dobra, ale wracając. Więc to jest zarost, który dochodzi w tym dodatku. Ciekawy, coś innego. Męskie dodatki, no to te nieszczęsne, okropne tunele. Tak samo okulary i ta maska. Z męskich ubrań tutaj jest męska wersja tej koszuli, która jest u kobiet. Część rzeczy jest chyba taka sama nawet, jeśli się nie mylę, to też jest w wersji damskiej. Tutaj z traileru ten chłopak z irokezem. On jest później
Sulius Beshni Oblite Squeakus.
jakby w tych bazowych rodzinach w mieście, które dochodzą w dodatku. Fajnie, że dali też t-shirty bez wzoru. No taki mega cyrkowy vibe to jest, uważam, fajnie to wygląda.
Oh.
Właśnie do czarodziejów takich rozgrywek, jak ktoś kocha Harry'ego Pottera, też to będzie bardzo pasować. Tutaj już można to wykorzystać przy zimnej pogodzie. Ten sweter też super wygląda. I też ładnie widać, że jakby to naprawdę było naszyte.
Theory Zakabra Ta Focus.
To nie jest taka płaska struktura, tylko faktycznie super jakościowo to wygląda. Shorty takie klasyczne. O, tutaj jest na damskich też jest taki. Takie spodnie są, te są śliczne i ten pasek tutaj taki wąż.
Ah.
Bardzo ładne, nie widziałam ich wcześniej. Buty, podobne jak damskie. Tutaj takie a la martensy jakieś, można powiedzieć trochę. Część rzeczy jest to samo. Bardzo fajnie to wygląda.
Zakabra Flopa. Ooh.
Z dodatków mamy tylko paznokcie.
Sulius.
Jeśli chodzi o całe stroje, tutaj też jest kombinezon,
Scubafata. Bonkus Sulius.
sukienka. Ten garnitur też jest taki ojej, piękny. Od razu można do tego dać te właśnie retro włosy. Te albo te. No i od razu już tutaj pasuje do tych akcesoriów z
Oh.
starodawnych lat, jakoś tak to się nazywa.
No idealnie po prostu. I te buty, dosłownie i te buty. Ale super to wygląda. Czy kapelusz był? Nie, nie było kapelusza. Ale jakby się uprzeć, nawet z podstawy mamy taki kapelusz. Normalnie Frank Sinatra. Więc tak, z całych strojów jeszcze mamy to też fajne, to jest bardzo ojeny. Jak to dobrze wygląda. W ogóle fajnie wygląda ta biała wersja. No piękne to jest naprawdę. Piękny szlafrok. Piżamka. To jest takie bardzo nowoczesne. Znowu ten dziwny kruk, duch. To jak jakiś taki spooky clown. Ewidentnie dla ducha, nie? Tutaj te porwane końcówki. To też. No i tu są zablokowane stroje, których nie odblokowałam jeszcze. Możemy sprawdzić, jak będzie wyglądał duch w tym. O, już w sumie nie widać tych końcówek teraz. Może jak on się będzie poruszał. O, właśnie, więc tutaj też dochodzi to, ale to chyba dochodzi w aktualizacji, jeśli się nie mylę. Ale bardzo się cieszę, że możemy od razu stworzyć ducha. Tu też fajne rzeczy dochodzą. Mamy coś takiego. Taki stylu Wednesday trochę. Bardzo fajne to jest naprawdę. Rajstopki jeszcze są. Śliczne. Małe dzieci mają coś takiego. Taki sweterek uroczy. Tutaj nic nie dochodzi. Trochę mało. Ale te rzeczy, ojej, nic nie mówiłam. Jakie śliczne. Piękne. Są urocze. Bardzo fajnie to wygląda. Buty nie dochodzą, ani nic stąd. Tutaj mamy te same rzeczy dla obydwu płci, jeśli chodzi o dzieci.
Buzz Z.
Tutaj fryzury mamy te, co w zasadzie u dorosłego. Nic tu nowego nie widzę.
Nay.
Fajnie, że już dochodzą u dzieci. Tutaj mamy tylko pełne stroje. Dla małego wampira. Super. Tu na Halloween też. Chociaż na Halloween mamy chyba tylko do wyboru te specjalne kostiumy. Nie wiem, ciekawe, czy one będą mogły, też tam wejdą w ten spis, z którego możemy wybrać. Wybierz się na Halloween, czy jak to tam idzie. Dziewczynki dochodzi taki sweterek.
Przeurocze. No i na przykład potem w ogóle nie widać, że to jest dodatek Życie i Śmierć, ale już w wersji czarnej. Sukienka jak dla po prostu dziewczynki z horroru, bardzo fajna. No i jest płaszczyk. Od razu można go tutaj dać, super. Bo wybór był taki trochę ograniczony. Ojej, to też jest creepy. Nastolatki mają oczywiście to samo, co dorośli.
Bunkus.
Że tryb tworzenia sima jest przepiękny.